Siema, postanowiłem w końcu nagrać jakiś vlog na YouTube'a. Zamknij p*** i podzielić się swoimi doświadczeniami z robieniem jibów, brapów, trików i w ogóle zauważyłem, że tego jest mało na YouTubie, <laughs> więc no, dzisiaj was wszystkiego nauczę. Yo! Chodź trochę bliżej. No to do zrobienia brapów musicie sobie wybrać jakąś taką bandę, która ma w sobie luźne elementy. Dodaje to stylu, jest taki boom. Eee, no i po prostu łatwiej się wślizgnąć tą bandę. Nie wchodzicie w bandę normalnie.
Nie, tak nie wchodzimy. To sprzy nie sprzyja Jibowi.
Tak właśnie, tak właśnie,
O, tak wchodzimy.
tak właśnie nie róbcie.
Oła moje jądra.
Eee, tak właśnie nie róbcie. Jeśli chcecie zrobić dobrego brapa, to musicie wejść w środek bandy bardziej ostro niż zwykle, czyli, czyli w ten sposób.
On ma jednego bara, nie słuchajcie się go.
I trzeba mieć nisko, niski ciśnienie w oponie.
Nie trzeba mieć.
Trzeba mieć nisko siodełko.
I hold tight to all massive and all Jack easy, see?
To było zajebiste.
Dojebany.
A pokaż od środka. Nie, ej, to jest wygoda, wygoda.
No amortyzuję ci, bo ja gąbek nie mam w kasku.
Nie, to jest, to jest mips, chłopie. Franula, powiedz nam, gdzie teraz idziemy.
Idziemy na Dżybyn, łopata D H, Forest Wolski, tego typu. Tam, tamten co las, okolice.
Alright. No tak.
Trzeba zrobić takiego brapa, żeby się wjebać w tamtą bandę.
Jest przed braper. Tak, teraz to tam wjechał.
O.
No trzeba spuszczać powietrze i lecimy.
A kurwa. O! Emocje jak na grzybach! O!
Uważaj, uważaj, uważaj!
Co narzekasz?
Oszukują, bo mają mało powietrza, kurwa, a ja mam...
Też chcę spuść. Mamy pompkę.
Nie. Nie, bo sobie oponę pokrzywię.
Będzie narzekał.
Trzy opony już zajebałem tam.
Będzie narzekał. Jedzie!
Pierdolę. Uważaj.
Koło mi!
Wzięło.
That is beautiful.
Aby się tylne koło obróciło na pustej oponie.
A, kurwa. Nagraj tutaj.
Pokaż. No to jest full, chłopie. Masz fulla, masz fulla, to dawaj.
Masz fula, to dawaj, nie?
Ej, to dajcie to w
Dzisiaj porannie jak my iść fula, kurwa.
Ale jeszcze nie skończyliśmy robić brapów. To był dopiero początek.
Tam idziemy brapy robić, tam takie brapy będą.
Ale to jest cinematic ujęcie. Kurwa mać. Co ty kurwa robisz? Pompuję.
To nie sprzyja prawą jibu.
Tak. Nie sprzyja Jibowi, no. A spier...
Będzie wrap, będzie wrap.
Aaaa!
Myśli, że jest fajny, ale tak nie jest. Zapraszam na mojego Instagrama. A! A!
Jest ciężko, ponieważ ta banda jest strasznie pionowa i mamy problem.
Jest ciężko.
Nagraj tego Jibera, bo jest przechujem. Dawajcie Polaki!
O, ładuj to. Będzie jeden osiem w bandzie. Pa, ja zrobię jeden osiem w bandzie. O! Pokaż stopy.
Jeśli ktoś chce...
Pokaż stopy.
Jeśli ktoś chce mi wysłać sznurówki...
Ściągnij buty i skarpetki. Janek nie lubi Joyride'a. Sam się odsuń! Co za debil.
Skoro to już wiecie w teorii, to możecie zacząć próbować w praktyce. A teraz pokażę wam, jak stylowo latać na mini hopkach, czyli takich typowych jiberach. Jo, zobaczymy się u góry. No tutaj jesteśmy na linii, którą wybudował Joyride. Właściwie to ją poprawił. Spoko, bo była giga w słabym stanie. I myślę, że to jest idealna linia na początek, żeby zacząć ćwiczyć jiby. Więc tak, od tego na początek zaczniemy.
No więc, jak <laughs> mogliście zobaczyć, delikatnie w dupce.
Czekaj, muszę to pompować.
A to delikatnie.
Ej, daj
<laughs> Widziałeś, kurwa.
Zajebiste!
Pokaż to. Kurwa.
Podejście numer dwa.
Yo.
Panie, racz mu dać, panie. Wieczne spoczywanie racz mu dać, panie.
Mocno!
Myśleliśmy, że te bandy są łatwiejsze do brapów, ale się myliliśmy. Spróbujemy jeszcze raz, jak się nam nie uda.
Racz mu dać, panie, wieczne spoczywanie, racz mu dać. Wieczne spoczywanie racz mu dać, kurwa.
Jebałem.
Krz. Ale masz gogle enduro.
Wiem.
Pokaż, pokaż. Ile za nie dałeś?
jedenaście dziewięćdziesiąt osiem.
Za tanio.
Więc kolejnym etapem jibowania są e, szybkie whipy, a raczej skraby z whipem. I teraz spróbuję z tego małego wybicia się wybić, zrobić whipa w lewą stronę, walnąć tylnym kołem o to drzewo i potem wylądować w lądowanie. No pierd będzie. A kurwa, bezgłośnie.
Ankon, kurwa.
Da się!
Daj się.
Teraz nagraj mi dupę. Kurwa, znowu bezgłośnie.
Mam patyk, mam patyk, mam patyk.
Wiecie czemu blondynka nie ma drzwi w łazience?
<laughs> Nie, zajebiste.
Dobra, dobra, dobra.
Kurwa, czekaj. Na pełnym gazie. Tak teraz serio, serio to nie brapujcie na ładnych bandach. Jak już gdzieś brapujecie, to brapujcie w Kluszkowcach albo jakichś innych zjebanych bike parkach, ale, ale nie na ładnych, nie na ładnych bandach, bo to je po prostu niszczy w chuj. To możecie tutaj zobaczyć, jakie już to są dziury od jakichś debili. No po prostu się tak nie robi i nie polecam. Kurwa, debilu! Nie rób brapa! Kurwa, co za debil! Co za debil jebany! Bo. Kurwo mać!
Czego?
Kurwo mać!
Czekaj, bo zajebałem, kurwa.
Mama jeba? Właśnie dlatego nie róbcie brapów. Przekonaliście się na własnych oczach.
Komicznie wygląda stąd.
Kurwa.
Chciał zrobić banda... <laughs> Chciał zrobić banda i rozjebał brapa.
Kiedyś cię kurwa pokonam.
No to teraz zobaczyliście namiastkę stylu.
Elo.
Możecie teraz sami próbować w domu, na lokalnych miejscówkach. No, subskrybujcie, lajkujcie i...
Podjeżdżajcie.
To była moja najlepsza linia w życiu. Ja jestem... Jestem w szoku, że tak mi się aż tak udało dobrze polecieć. Nie.
Co, jak uważasz?
Może być.
Ja chcę tylko powiedzieć, że na TikToku mam błyskawica podłoga cztery dwa zero i tyle.